Cześć! Dzisiejsze nagranie będzie troszeczkę inne niż dotychczas. Na prośbę wielu z Was chcemy pokazać Wam troszeczkę z bliższa zakres prac, jakie wykonujemy przy Waszych samochodach i nie tylko. Mamy tutaj na pierwszy taki film, pierwsze takie nagranie Nissana Patrola model Y61. Pierwotnie ten samochód wyszedł fabrycznie z silnikiem 3-litrowym diesla. Co prawda teraz jest po swapie przeprowadzonym przez właściciela również na 3-litrowego diesla, z tym, że w tym przypadku jest to silnik z BMW M57 D3, 218-konny model z elektronicznym nastawnikiem turbosprężarki. Wykonaliśmy tutaj cały układ wydechowy od turbo do końca. Dodatkowo w przedniej części układu wydechowego na downpipe wykonaliśmy termoizolację. Za chwilkę pokażę spod maski, jak to wygląda z bliższa. Termoizolacja w celu zabezpieczenia grodzi przed wysokimi temperaturami. Już otwieramy sobie. Mamy tutaj silniczek po swapie. Jeszcze nie jest wszystko do końca dograne. Autko jest w trakcie prac. Mamy tutaj downpipe'a w termoizolacji po całej długości ściany grodziowej. Tutaj mamy blisko do przewodów klimatyzacji, mamy dość blisko do przewodów hamulcowych i blisko do misy olejowej, dlatego też jest częściowo odizolowany, żeby uniknąć tych nadmiernych temperatur, jednocześnie zbijając temperaturę w komorze silnika. Cofnijmy się wstecz, przybliżymy Wam temat realizacji tej izolacji na tym downpipe'ie. Troszeczkę z bliższa omówimy, jak się wykonuje krok po kroku i może jakieś drobne ujęcia. Wracając do tematu termoizolacji, mamy tutaj downpipe'a, którego przed chwilką pokazywałem Wam zamontowanego już gotowego na patrolu. Jest on pokryty matą silikatową o grubości około 12 mm. Docinaną segmentowo oczywiście, fragment po fragmencie, bo mamy tutaj łuki z kolanek. Jeden fragment nam się niestety tak nie ułoży, jest to docinane odpowiednio, układane, przyklejane do naszego downpipe'a. Termoizolacja jest mniej więcej do wysokości misy olejowej. W tym miejscu mamy ścianę grodziową, dość blisko, jakieś 15 cm.
Więc trzeba to troszeczkę odizolować wszystko. Depek jest ciutkę dłuższy niż być powinien w tym silniku M57, w sensie wysokościowo względem dołu silnika. Turbo jest zamontowane od góry, kolektor wydechowy jest obrócony o 180 stopni, dzięki czemu turbosprężarka nie jest zamontowana pod kolektorem wydechowym, tylko nad nim. Na specjalnym adapterze do turbosprężarki kręcony do kolektora od IOD Performance. Tak samo łapa, podpora turbosprężarki jest od IOD Performance. Za chwilkę Wam też pokażę na samochodzie, jak to wygląda. Dość solidnie jest to wykonane. Na tą matę silikatową, o której dopiero wspominałem, nakładamy blaszkę termiczną o grubości 0,1 mm, czyli 0,1 mm. Jest to blaszka tłoczona, nierdzewna. Docinamy ją również na zakładkę ładnymi fragmentami kolejno. Na prostym fragmencie, na prostym odcinku oczywiście dajemy większy element. Zgrzewamy je do siebie, nakładając je na zakładkę na siebie i następnie do rury, w tym przypadku downpipe'a, usztywniając całą termoizolację. Mamy również wstawione od razu gniazdo na sondę EGT. Jest to gniazdo o gwincie stożkowym, tak zwanym 1/8 NPT. Sonda EGT będzie wstawiana docelowo firmy ProSport, która będzie kupiona, która już jest podobno kupiona przez właściciela w komplecie ze zegarem. Dla zainteresowanych dorzucę link w opisie filmu. Pokażę Wam teraz, jak wygląda spod maski z bliższa temat Top Mode Turbo, tak zwanego, czyli zamontowanej turbosprężarki nad kolektorem. To, co przed chwilką mówiłem, więc idziemy do samochodu. Tak jak mówiłem, turbosprężarka zamontowana jest od góry. Mają tutaj już zamontowany jakiś cooler, dedykowany zestaw pod Top Mode Turbo. Turbosprężarka jest tutaj, tak jak widać, tu jest ta łapa od IOD Performance. Pod spodem mamy, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, pod spodem mamy adapter kręcony do kolektora i do turbosprężarki. Downpipe jest dość długi, idzie dość blisko tutaj wszystkich przewodów. A teraz przechodzimy do tematu termoizolacji, do zgrzewania. Pokażę na szybko, jak to mniej więcej wygląda proces zgrzewania takiej termoizolacji.
Jesteśmy już pod patrolem. Mamy tutaj, jak widać, kompleksową renowację całego podwozia. To zrobione w zakresie właściciela indywidualnie. Dość konkretnie to zrobione jest wszystko. Pełna konserwacja, zabezpieczenie podwozia, ramy. I tak, z tematów, które wykonywaliśmy, downpipe, którego przed chwilką też pokazywałem, termoizolacja praktycznie do misy olejowej, omija kolektor wydechowy, przewody hamulcowe, cały downpipe idzie pod skrzynią biegów. Tutaj jest podpora mocująca do skrzyni biegów. Za podporą mamy V-banda 2,5 cala. Cały układ jest od turbo do końca 2,5 cala. Depek też jest 2,5 cala, bo wyjście z turbo fabrycznie w M57 jest FI63, więc zachowaliśmy cały układ wydechowy o tej samej średnicy. Tutaj mamy V-banda 2,5 cala do łatwiejszego demontażu całości, łącznik elastyczny wzmacniany, seria Pro. I tak, ciąg dalszy 2,5 cala, układ wydechowy idzie tutaj, omija nam cały reduktor. Przejście tutaj nad wspornik. Mamy tłumnik środkowy, przelotowy, żeby delikatnie stłumić na życzenie klienta, na życzenie właściciela. Tutaj omija nam znowu elementy zawieszenia. Z tyłu omija cały most. Przy zbiorniku schodzi w dół. I tam końcóweczka, którą też od zewnątrz przed chwilką pokazywałem. Tak się to całościowo prezentuje. Finalnie po zakończeniu prac w patrolu zróbmy klasyczny soundcheck, sprawdzając jednocześnie zakres decybeli generowanych przez nowy układ wydechowy.